Kilka uwag terminologicznych. Przez wyrażenie lub formułę będziemy rozumieli wszelkie połączenie symboli alfabetu klasycznego rachunku zdań. Natomiast przez wyrażenie czy też formułę sensowne będziemy rozumieli takie połączenie symboli alfabetu, które jest zgodne z regułami syntaktycznymi klasycznego rachunku zdań. W związku z tym, że w większości kontekstów będziemy analizowali wyłącznie wyrażenia sensowne, określenie sensowne będzie uznane jako domyślne i najczęściej przez zwrot wyrażenie będę miał na myśli wyrażenie sensowne. Tak samo jeśli będę używał zwrotu formuła. Rozważmy sobie jedną, jeden przykład. Symbol tego typu, rozpatrywany z punktu widzenia alfabetu klasycznego rachunku zdań, będzie zmienną zdaniową. Natomiast z punktu widzenia syntaktyki jest Jest wyrażeniem sensownym lub też po prostu formułą. Często w sytuacji, gdy zmienne zdaniowe będą występowały jako wyrażenie lub też formuła, będziemy używali zwrotu wyrażenie lub formuła atomowa.